Siemano! Witamy w kolejnym odcinku. Wy to widzicie w sobotę, a my mamy piątek wieczór, czyli generalnie sytuacja jest tego typu, że mięso musi nam chwilę ostać z przyprawą. Nowość. Tak jest, kochani, nowość. Kiełbasa zagryzkowa, jak sama nazwa mówi. No właśnie, właśnie do tego.
Czyli nam się przyda na sobotę.
A, wiesz jak na dzisiaj, czy na jutro.
No nie mówię, że tobie, mnie się przyda.
Tobie. Taka kimi.
<laughs>
28 gramów tego właśnie gotowca, który już ma peklosól w sobie na 1 kg mięsa. Mięso jest to karkówka i boczek, pokrojony już, bez skóry boczuś oczywiście i 1,8 kg jednego, 1,8 drugiego, czyli po 50%. Boczek bez skóry, karkówka. Macie wszystko w opisie. 28 gramów przyprawy na 1 kg tego wspaniałego mięsa. Peklujemy to osobno. Nie ukrywam, że policzyłem sobie poza kamerą i wyszło mi 50,4 grama tej przyprawy na 1 kg.
Nie musiałeś mówić, tak bym cię sprzedała.
Waga wyłączona. Jeszcze raz?
I tak bym cię sprzedała, że sobie policzyłeś na kalkulatorze.
Że? No właśnie.
<laughs>
Uprzedziłem Cię, widzisz? 50,4. Tylko pamiętajcie, żeby to porządnie przemieszać, jeśli nie korzystacie z całej paczki, bo cała paczka starcza Wam na 5 kg. Link do przyprawy oczywiście macie w opisie. Co? O Boże, zostaw, to jest znak firmowy, dziura w ceracie.
Ale od razu lepiej, nie widać tej dziury. A mogliśmy kupić dzisiaj, nie? Friko.
Nie musimy. Patrz, 50,6.
Jak to nie musimy?
Tyle damy. Czyli tyle przyprawy na boczuś i tyle samo przyprawy na karkóweczkę. Potem odstawiamy to do lodówy i rano oczywiście to będziemy obrabiać dalej, ale generalnie jest tak, że to jest mielone różnie, jedno i drugie, więc naprawdę 50, patrz. Identycznie wsypałem w jedno, ale mi trochę tu jeszcze zostało.
A dużo ci zostało?
No a co?
Nie no, <laughs> wsypał resztę.
No to co cię obchodzi? Ja wsypał resztę. Mam 3,6 kg, a paczka jest na 5, wsypał resztę.
A, no to ja myślałam, że tam troszeczkę zostało.
O, co robiłaś? Co ty robiłaś? Jeszcze raz mi powiedz.
To, co tobie się też rzadko zdarza.
Tak. Mieszamy tą przyprawę, tak jak z drwalem. Przed mieleniem będzie przyprawa. Grube, porządne przyprawy, pięknie pachnie. Peklosól musimy rozprowadzić. O! Później i tak będzie to wszystko wyrabiane porządnie, więc tak, karkowa W lodówie oczywiście będziemy trzymać. I boczek. Boczek piękny, kupiłem, ładny, chudziutki.
A to będzie różnie mielone.
Tak, na różne. Tu będzie na szarpak lub 13, jak ktoś nie ma, a tam będzie chyba 8 albo 10, jak dobrze pamiętam.
No to byś sobie na pół przełożył.
Nie, nie, nie.
Mhm.
Marta, jesteś od nagrywania.
No ale zobacz, byś przełożył na jedną stronę miseczki i byś miał...
Dobrze. Wspaniale.
Nie musiałbyś w dwóch miskach.
Tak myślisz?
No oczywiście, no zobacz. Przesuniesz sobie na bok.
Cieszysz się? Sam o tym myślałem na początku.
Ale nie, nie.
Mniej miejsca w lodówce. <laughs> Po prostu zajmie. Ej, dobra, już nie ciesz się, że ja po prostu sprawdzałem, czy sama na to wpadniesz.
Nie, no twoi widzowie to wiesz, oni już od dawna <laughs> wiedzą, kto tu jest myślący na tym kanale.
Karkówka i boczek. No właśnie, karkówka... Weź już nie kituj głupot. Karkówka różni się od boczku, więc nie pomylę. Na pewno. Mielić będę jedynie w inną tą jakąś miskę, dlatego że potem już może to się mieszać, ale do czasu...
To może się zmieszać.
Tak?
O, po bokach może się dotykać, to się będzie różniło.
To się różni się, to się nawet widać, że się różni.
No właśnie, no to co tak?
Dobra, nie mieszaj, bo już tyle namieszałaś dzisiaj, że nie wiem. Słuchajcie, do lodówy rano bierzemy się za to mielenie. O. Nawet ta gorczyca napuchła. No. Zaczniemy od jelit dnia następnego, czyli 26, 28. Widzicie? Czekaj, może to wykręcę. Oczywiście na każdych jelitach teraz macie obstrukcję instrugi. <laughs> Instrukcję obsługi jakby coś.
Tak, bo było bardzo dużo pytań.
Więc nie ma możliwości, żeby coś zrobić źle. Tak, tu już my moczymy 4 takie paseczki, więc ja to od razu zabiorę, moi drodzy. Czekaj, ty sobie tutaj nagrywaj to wspaniale mięsiwo. Pachnie pięknie, jak otworzyłem, to się ulotnił taki zapach, że po prostu będę to bez obróbki na surowo jadł.
Ty na pewno.
No ja bym zjadł, naprawdę. Dobra, to się moczy, a my zajmiemy się mieleniem. Zaczniemy od... Jeszcze wodę mam przygotowaną, bo jest 50 ml na każdy kilogram, więc mam odpowiednią ilość wody, czyli 150 z małym haczykiem. Maszynka, najpierw sitko numer 8 i boczuś. Tak jak widać, boczuś jest to tłuste tutaj i mielimy przez 8 mm. Będę to ręcznie musiał wyrabiać, kurde. Natomiast karkówka przez szarpak, bo już mam przełożone sitko, lub największe jakie macie, czyli tam pewnie trzynastkę. Chociaż takiego może też nie macie, ale generalnie szarpak albo trzynastka. I struktura mięsa będzie zupełnie inna, co będzie widać za chwilę.
O, uwaga. To nie jest kiełbasa chuda, ale wiadomo, zagryzkowa. Czyli wiadomo do czego. I wiadomo, że wtedy należy jeść tłuste. Ha, ha, ha. Spłuczemy tą przyprawę tu z dołu. Zobaczcie. To, co nam tam zostało w misce. O. No i teraz do porządnej kleistości. Co znaczy do porządnej kleistości? Ma się kleić. Nie ma powiedziane, nie jest powiedziane, że 5 minut, 7 minut albo 12 minut. Będzie się kleiło, to będzie ok. Więc do zobaczenia za 2 dni. Po czym poznajemy, jak sprawdzamy, że farsz jest dobrze wyrobiony. Już Wam to demonstruję. Patrzcie. Widzicie? Ja mam palce O, teraz padło.
Ciapiżone.
Rozciapiżone. I do nadziewarki ładujemy małe kawałeczki, tak żeby nie było powietrza. Musimy to dociskać, żeby to ładnie mięso dolegało jedna garść mięsa do drugiego, żeby naprawdę nie było powietrza w kiełbasie, bo to jest niefajne. I mam nadzieję, że tak się uda. Tak za każdym razem ja bynajmniej robię. Ach, ten kajtek nasz. Nie wiem, nie wejdzie chyba to na raz, ale to jest 3, 6 kg mięsa. Nie, może i wejdzie, co? Jak myślisz?
Chyba wejdzie.
Wejdzie?
Zrób tak, żeby weszło.
A się klei, że nie... Jak? Rozepnij się.
Upchnij.
Nie wejdzie. Raczej. Ale to dziwne, przecież to jest czwórka, to powinno wejść. Przecież miałem 3-6 kg plus woda. Czekaj, teraz to wszystko. A tak się klei, nie idzie tego rozdzielić. Tą kiełbasę oczywiście Wy oglądacie, jest sobota, a za 2 tygodnie w sobotę również, czyli 6 września, będziemy robić w Żorach na imprezie, więc naprawdę, patrz weszło. Więc naprawdę to jest taka przedpremiera. Moi koledzy już to robili. Zostałem jeszcze ja, ale już to nadrabiam. Patrzcie, idealnie. Idealnie. Czyli 3-6 kg mięsa plus woda. No.
Z czubkiem.
Chyba ty. Idealnie, patrzcie. Z czubkiem? Nie, jest idealnie. Dobra, odkładam, myję dłoń, jelita i napełniamy.
Niektórzy wyciągają tyłem, niektórzy wyciągają przodem. Ja tak to robię, jak właśnie zobaczyliście, <laughs> czyli z przodu. I co teraz robimy? Ściągamy delikatnie. Jelito zawsze musi być na początku lejka. Ściągamy delikatnie farsz i jelito i wyjeżdżamy delikatnie farszem. Przytrzymujemy. Tylko delikatnie przytrzymujemy. Tylko po to, żeby było ciasno nabite bez powietrza. Ale też nie napełniamy do takiej postaci, że nam później to pęknie, jak będziemy kręcić. Od razu muszę wziąć nożyczki, których sobie nie przygotowałem. Więc dobra, tu mam nożyczki. Końcóweczkę odcinamy, jak zwykle. O, tyle zawsze wystarczy. To na boczek, to na boczek. Wykałaczkę wolałbym w tej sytuacji nie używać, dlatego że jest to kiełbasa tłusta i jakbyśmy ją przebili, to będzie dupa. Będzie nam wyciekał tłuszcz podczas wędzenia. I lecimy tak jak zobaczcie. Widzicie? To ładnie wychodzi. I co chwilę macamy. Chcesz pomacać?
Nie.
Cieniutka kiełbaska, nie? No.
To jest cieniutka?
No.
Nie widziałeś chyba cienkiej kiełbaski. Znaczy widziałeś.
No w sumie nie.
Robiłeś już kabanosy.
O, i tak to wygląda. Później oczywiście będziemy kręcić na takie odcinki. Widać, co jest grane, więc napełniamy. Wędzarnia oczywiście HNG Smoker. Słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, jak to zrobiłem, jeśli chodzi o osuszenie. Czyli zrobiłem to następująco. Bez grzałki i bez termoobiegu. Oczywiście teraz już jest to włączone wszystko, bo już jest to wygrzane. Będziemy puszczać dym. Jest fajne, ciepłe, bo tak jak widzieliście, 40 stopni było ustawione i w tym momencie spadło do 38. Więc tak, nawiew, wyłączamy, włączamy generator dymu, termoobieg, temperatura 60 stopni, to jest dość dużo, ale generalnie takie będziemy wędzić, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby to wszystko było porządnie wygrzane i osuszone i wygrzane, żeby to nam się nie pociło, tylko od razu wędziło. Nic na tej kiełbasie, zobaczcie, jak to ładnie jest suche. Zrębki oczywiście bukowo-olchowe. Generatorek dymu zasypany, wyczyszczony. Po co ja to otworzyłem, żeby Wam pokazać. No jo. I teraz tak, odpalamy tu.
I załapało. Zobaczcie. Jedna dziurka. O. I to już zacznie Wam i z drugiej strony. To szybko łapie. Tym wężykiem tutaj wlatuje powietrze, więc naprawdę już na pewno leci. A jak? Spójrzcie. Dym zasuwa jak szalony. I teraz jak nam się to rozpali, będziemy, rozdmucha porządnie, będziemy wędzić na maksymalnym dymie, czyli generator dymu na maksa. Myślę, że z 3 godziny do ładnego koloru. Oczywiście później będziemy jeszcze parzyć. Pamiętajcie, HMG Smoker do pięknego koloru. Coś takiego. Coś pięknego. Zobaczcie. No, rewelacja. I zabieramy teraz do parzenia. Parzymy do 68 stopni wewnątrz, w wodzie nie przekraczającej 80 stopni. Rewelacja. Taka jasna kiełbasa, ale generalnie na pewno bardzo ciekawa. Zresztą za chwilę zobaczycie. Zabieram do gara. No. Pomiksowane. Lemoniatka. Lemoniatka, kochani moi. Nie alkohol, pamiętajcie. Nie pijemy alkoholi. I nie wierzymy temu wszystkiemu, co się dzieje na TikToku. Spójrzcie. Hartowania już nie pokazywałem. Uważam, że wyszło mi wspaniale. Żebym się nie skaleczył tylko. Pęteczko, resztę zrzucamy. Pięknie sparzona, żadnej wody nie ma, nic, żaden tłuszczyk podczas wędzenia się nie wydostawał. No jestem bardziej niż zadowolony, naprawdę. Mało kiedy jestem tak zadowolony, a w tym przypadku właśnie jestem. To powiedz, tak szczerze.
Tak szczerze, to mi się już nawet gadać nie chce.
Była na zakupach z czwórką dzieci. Pojechali dwa dni temu, wrócili dzisiaj.
Szkolnych.
Dobra, do rzeczy. Szkoła niedługo, więc trzeba było. Kroimy pod dużym skosem. Pokaż, koteczku, co masz w środeczku.
Coś nie, coś potrafisz.
Tak się to robi. Bardzo pięknie pachnie. Nie ukrywam, że mieszanki ja nie wymyślałem, ale pachnie bardzo zachęcająco. Powstała ona w Jeluksie za pomocą mojego kolegi.
Jak to za pomocą?
Za pomocą mojego kolegi, dobrze nazwałem. Za pomocą.
Z pomocą.
Za pomocą. Pięknie sparzona jak.
To jest zagryzkowa, a to nie jest alkohol. Suszy mnie, bo zjadłem metkę wędzoną, więc to przez to. Naprawdę bardzo dobra kiełbasa. I mieszanka kompleksowa z peklosolą. Bardzo ważną rzeczą jest wyrobienie. I nie przegiąć z temperaturą podczas wędzenia, żeby Wam się nic nie skraplało na zewnątrz, żaden tłuszcz i podczas parzenia przebijacie, jak macie kij, tu jest kij, miejsce od kija, tu w tym miejscu i tak to jest na kiju, jak teraz. To ja zawsze robię coś takiego, że przed parzeniem wykałaczką tu i tu, żeby nie porobiły się takie bąbelki. To też jest bardzo ważna rzecz. Bardzo dobra ta kiełbasa. Zagryzkowa. Bajunia. Jeśli chodzi o ciemność, o barwę wędzenia, to nie będzie ona jakoś bardzo ciemna, dlatego że mamy boczek i mamy karkówkę, więc to jest mięso i jedno, i drugie dość tłuste, więc jest dość jasne, bo jest dużo tłuszczu. Stąd taka barwa, ale ja uważam, że bardzo pięknie pachnie. Pachnie też. Wygląda, nie?
Tak, no. Spodziewałam się, że będzie bardziej tłusta, że będzie wyglądała na tłustszą w środku.
Nie. Podczas mieszania już było takie, nie takie jasne to mięso, więc mówię, kurczę, ale wiesz, pięknie to zrobiłem, jeśli chodzi o wędzenie.
No.
Nic się nie dotykało, jest bajunia. Polecam Wam oczywiście, zróbcie sobie taką zagryzkową kiełbachę. Oczywiście mieszanka kompleksowa. Jedna paczuszka Wam starcza na 5 kg bez peklosoli, tylko musicie to przetrzepać porządnie, żeby ta peklosól się rozprowadziła z resztą przypraw. Dlatego, że peklosól jest cięższa troszkę niż na przykład pieprz. Link do przyprawy macie w opisie, link do jelit również macie w opisie. Do niej dedykowane są te trochę cięższe, czyli 26, 28, to są nie jak do drwala, drwal ma 28, 30, więc nieco grubsze i to nie są centymetry, to jest kaliber po prostu. Jo, właśnie, wędzarnia HMG Smoker, to właśnie w niej wędziła się ta zagryzkowa, wspaniała, cudowna, rewelacyjna. Słuchajcie, social media, Facebook, Swojskie Gotowanie i Wędzenie, grupa TikTok, Swojskie Gotowanie, taki content mieszany, humorystyczny, Instagram, Swojskie Gotowanie. Jeśli ktoś szuka lemoniadek takich, przepraszam, różnych smaków, gazowane, o właśnie, Wiśniowe jeszcze mamy, winogronowe. Jakie tam jeszcze były? Cytrynowe, pomarańczowe.
Nie wiem, bo już wypiliśmy.
Podpiwki. As Alcohols, link w opisie. I pamiętajcie jeszcze o jednym. Od pewnego czasu jest taka opcja na YouTubie podbijanie. Każdy z Was ma 3 takie
Podbicie na tydzień.
na tydzień, więc podbijcie ten film.
Jak wchodzicie na YouTube i są komentarze, to jest taka opcja, że można sobie...
Podbij. I tam można nacisnąć.
Nie, że się w prawo trzeba przesunąć tą ikonkę z tymi komentarzami i tam wyskakuje podbij. Za to się nie płaci, a
Tak. A film będzie miał dużo lepszy zasięg, więc...
my też z tego nie zarabiamy, ale po prostu film, który podbijacie, się wybija w oglądalności.
Ale my podbijamy filmy, które nas...
W sensie
Tak jest. Więc zachęcamy do podbijania. Kiełbasa zagryzkowa. Myślę, że na zagrychę i nie tylko. Jak znalazł. Polecam, pozdrawiam, cześć.